Tył wszyscy mają kurtki. Dobrze. Jest kurtka. Dobra.
Śmiem twierdzić, że ponad, dlatego że my mamy w Polsce przy stacji autokarów, to jest na 100%. Natomiast grupa kolejarska, która jest zawsze dużą grupą, jedzie pociągami, czy też jeszcze niektórzy ludzie, którzy wolą sobie akurat na trochę krócej pojechać, więc jadą pociągiem.
Wiadomo, co się będzie działo, proszę powiedzieć, o co wam dzisiaj konkretnie chodzi, skoro oni się już dogadali.
Powiem tak, że no na pewno będzie inna atmosfera niż wczoraj czy przedwczoraj, bo tamta była bardziej taka piknikowa, jakby wymuszająca przyjście rozumu na powrót, że 67 lat to nie jest wiek do odpoczywania, tylko do umierania w większości, patrząc na średnią krajową. Dzisiaj wiemy, że przehandlowali ludzi pod stołem, nie wiadomo czy za długi, czy za inne rzeczy, a w związku z tym będzie to na pewno spotkanie dosyć agresywne, to widać po ludziach. Ludzie po prostu mają dosyć tego handlu, a szczególnie ich zdrowiem, ich życiem, ich składkami, bo to się handluje nie swoimi pieniędzmi, tylko składkami ludzi, którzy w większości pracowali po kilkadziesiąt lat i nikt łaski im tu nie robi, bo oni odkładali co miesiąc na swoje przyszłe emerytury, których patrząc na rządzących próbują im odebrać to, co chyba w życiu najważniejsze, że trzeba tego chwilowego spokoju i w naszym mniemaniu emerytura ma być tym spokojem. Okazuje się, że nawet to próbuje się nam odebrać w liberalnym świecie.
Witamy kopalnię węgla kamiennego Marce w Radlinie. Witamy serdecznie. Jest z nami kopalnia surowców skalnych z Bartnicy. Bardzo serdecznie witamy. Jest cały czas z nami również Krakus z Nowej Huty, senator Mietek Gil. Od samego początku jest z nami.
Zachowanie ciszy na sali. Państwo sobie sami odpowiadacie, dlaczego tak się stało, a nie inaczej, swoim zachowaniem. Dokładnie. W związku z tym, że przed chwilą głosowaliśmy wniosek o przerwę i ten wniosek upadł, przystępujemy do realizacji naszego dzisiejszego porządku. Proszę o zabranie głosu pełnomocnika. Proszę usiąść Panie pośle, nie utrudniać prowadzenia uzasadnienia wniosku o przeprowadzenie referendum. Bardzo proszę, panie przewodniczący. I proszę o zachowanie spokoju. Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Premierze, przyjaciele Solidarności, koleżanki i koledzy z OPZZ-u i Forum Związków Zawodowych, ale przede wszystkim witam te kilkadziesiąt tysięcy Polaków zgromadzonych przed gmachem Sejmu. Polaków, którzy... Ale ja panu nie przeszkadzałem. Niech się pan zachowuje, panie pośle, dobrze?
Bardzo proszę o zachowanie spokoju.
Trochę kultury, dobrze?
Proszę o zachowanie spokoju na sali i nieutrudnianie wystąpienia. Proszę o zachowanie spokoju. Wszystkie strony sali proszę o zachowanie spokoju.
Jeszcze raz pozdrawiam te kilkadziesiąt tysięcy Polaków. Polaków zaznaczam, w tym związkowców, którzy przyjechali tutaj w imieniu tych 2 milionów obywateli, którzy podpisali się pod wnioskiem o referendum. Pani Marszałek, jest dla mnie powodem do wielkiego zaszczytu, ale i ogromnym zobowiązaniem fakt, że mogę tu dziś stać przed Wielką Izbą i przemawiać do Was oraz prezentować wniosek o poddanie pod ogólnokrajowe referendum pytanie w sprawie zachowania dotychczasowego wieku uprawniającego do przechodzenia na emeryturę. W ciągu ostatniego półrocza po raz trzeci mam szansę prezentować Państwu projekty obywatelskie, które swoimi podpisami masowo poparli Polacy. Dwukrotnie już przybliżałem Wysokiej Izbie założenia ustawy o podniesieniu minimalnego wynagrodzenia za pracę. Czułem wtedy wielkie wsparcie naszych obywateli, bo przecież pod wnioskiem solidarnościowym naszym projektem podpisało się kilkadziesiąt tysięcy Polek i Polaków. Dziś to wsparcie dla projektu, który przedstawiam, jest nieporównywalnie większe. Wniosek o zwołanie referendum poparło ponad 2 miliony Polaków. 1 400 000 podpisów złożyliśmy w Sejmie. Do dzisiaj Polacy przynoszą do naszych biur podpisy wspierające nasze działania. Od bardzo dawna żadna obywatelska inicjatywa w Polsce nie zyskała tak wielkiego poparcia.
Ostatnią ideą, którą również poparły miliony Polaków, była w 1980 roku Solidarność. Spoczywa dziś na państwu wielka odpowiedzialność. Nie waham się powiedzieć, dziejowa odpowiedzialność. Żeby tego wielkiego kapitału społecznego i entuzjazmu nie zmarnować. Zaznaczam, nie zmarnować. Polacy zasługują, aby ich zdanie i ich oczekiwania potraktować poważnie. O tym, jak wielkie znaczenie obywatele przywiązują do możliwości wypowiedzenia się w sprawie wieku przechodzenia na emeryturę, świadczy czas, jaki Solidarność i wszystkie współpracujące z nami organizacje potrzebowały na zebranie ponad 2 milionów podpisów. Zajęło to niecałe 3 miesiące. Tak szybkie tempo zbiórki było również swoistą odpowiedzią na pośpiech rządu towarzyszący wprowadzeniu zmianie wieku emerytalnego. Polacy poparli pomysł referendum, bo doskonale wiedzą, że proponowane przez rząd rozwiązania doprowadzą do nieodwracalnych zmian zarówno w ich życiu, jak i w życiu następnych pokoleń. Dzisiejsza większość parlamentarna ma mandat do podjęcia decyzji o podwyższeniu wieku emerytalnego. Naszym zdaniem głos w tej sprawie należy do społeczeństwa. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, zagrożenia demograficzne dla systemu ubezpieczeń społecznych zostały mężczyzn. Zaznaczam, ani jedna generacja mężczyzn objętych reformą emerytalną nie zdążyła jeszcze przejść na emeryturę według nowych zasad. Nową emeryturę pobierają kobiety, które zdecydowaną większość swojego życia zawodowego przepracowały przed 1999 rokiem w warunkach starego systemu emerytalnego. Podwyższając wiek emerytalny w tym momencie, rezygnuje się de facto z korzyści, jakie mógł odnieść system finansowy ubezpieczenia emerytalnego z wprowadzenia formuły zdefiniowanej i, co należy podkreślić, przyznania ubezpieczonemu prawo do podjęcia decyzji o zaprzestaniu pracy po osiągnięciu wieku 60 lat dla kobiet i 65 lat dla mężczyzn. W tych warunkach propozycję podwyższenia wieku emerytalnego należy uznać za przedwczesną i podyktowaną wyłącznie poszukiwaniem sposobu na pokrycie rosnącego deficytu finansów publicznych.
Przynosi korzyści wąskiej grupie, zresztą na ogół spod ciemnej gwiazdy tutaj i różnego rodzaju czynnikom zewnętrznym. Wy tego systemu bronicie, to jest główne zadanie waszej partii. Ale my jesteśmy przeciw i ten system dożywa już swoich dni. Jesteśmy o tym przekonani.
To referendum w istocie będzie właśnie także referendum nad tym systemem. Ja wiem, że wy się teraz możecie tu obstawić policją, możecie tu armatki wodne poustawiać. Tak, tak, widziałem je sam. Możecie się bać i macie powód się bać. I rzeczywiście przyjdzie czas, w którym okaże się, jak bardzo ten strach był uzasadniony. Boicie się. Ale my się nie boimy. Nie boimy się ani tych, którzy tam stoją. Nie boimy się tych, których tu nie wpuszczono. I nie boimy się tego referendum. Jesteśmy za Polską, która się będzie rozwijała, gdzie wydajność pracy na godzinę dzisiaj jedna z najniższych, jeżeli nie najniższa w Unii Europejskiej, będzie wysoka. Wtedy naprawdę będzie z czego płacić emerytury. Bo to jest w ogóle śmieszne mówić, że emerytury za 28 lat mają wynosić po 900 zł. To znaczy co, Polska ma być na dzisiejszym poziomie po to, żeby pana kolegom, panie profesorze, było ciągle dobrze? Otóż przyjdzie taka Polska, w której pana kolegom być może będzie bardzo źle. Ale ludziom będzie nieporównanie lepiej. I to będzie Polska zamożna, silna i godna. Będzie
Popierają w tej rozmowie, bądź z tymi, którzy cicho siedzą, boją się narazić na własne, można powiedzieć, jakieś zagrożenia. Natomiast
Trzeba będzie pracować dłużej. Nie roszczę sobie pretensji do autorstwa tego wynalazku. Jedyne, co na mnie spadło, to podjęcie w tej kwestii wreszcie konkretnej.
Przypominam sobie te wielkie zwycięstwa. Przypominam sobie, że ludzie pracy, zorganizowani, zdeterminowani, mogli powiedzieć nie nawet w środku największego imperium w dziejach świata, największego i najbardziej okrutnego. Nawet wtedy. Dziś to nasze nie wobec tej polityki, która jest niczym innym jak już trzecim wielkim zabiegiem zmierzającym do tego, by zabrać tym średnim i tym, którzy mają gorzej, i bronić tylko wąskiej grupy.
Przyjechali. Wszystkiego dobrego i walki aż do zwycięstwa. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, służby specjalne doniosły już Donaldowi Tuskowi o tym, co się działo przed momentem. Teraz, jeżeli się dowiedział, że ponad 30 tysięcy ludzi, w tym zdecydowana większość ludzi Solidarności, oklaskiwała Leszka Millera, to on już teraz wariuje. Oddam głos na chwilę długo wyczekiwał na ten głos szef Nowej Prawicy Janusz Korwin-Mikke.
Witam Państwa. Ja nie przywiozłem z sobą 14 autokarów, a tylko kilka słów prawdy, które się należy każdemu. I tym tam, i Państwu. Każdy powinien znać prawdę, jaka jest. A prawda jest taka, że pan Tusk powiedział, że o wszystkim powinna decydować nie głupia większość, tylko ta mądra mniejszość. Problem tylko polega na tym, że ta głupia większość wybrała właśnie mniejszość złodziei. I to jest problem. I to jest problem. Bo, proszę Państwa, co mówi prawo? Bo prawica zawsze jest po stronie prawa. Prawo mówi tak, że pacta sunt servanda, umowy muszą być dotrzymywane. I jeżeli mężczyzna czy kobieta poszli do pracy mając lat 18 czy 20 i doszli do tego wieku tam 65, to oni zawarli tę umowę, że w wieku lat 60-65 otrzymają emeryturę. I nas, prawicy, nie interesuje, czy oni są słabi, czy chorzy, czy może wygrali milion totolotka, czy mają bogatą ciocię. Nas to nie interesuje. W wieku lat 60 dla kobiet, 65 dla mężczyzn mają dostać emeryturę. To jest prawo, a nie tam sprawiedliwość społeczna. Bo pan Leszek Miller mówił o sprawiedliwości społecznej. Ale co to jest sprawiedliwość społeczna? Na przykład można powiedzieć tak, ci tam w Sejmie tak to powiedzą. Przecież kobiety żyją dłużej niż mężczyźni, nie? No to sprawiedliwość społeczna powinna być taka, że kobiety dostają emerytury w wieku lat 75, nie? No. A my mówimy o normalnej sprawiedliwości, a nie o sprawiedliwości społecznej. I my mówimy tak, jeżeli dzisiaj ktoś się zgodzi na to, żeby podnieść ten wiek emerytalny do lat 67, powiedzmy, czy kobiety się wszystkie zgodzą, powiedzmy, to co będzie za kilka lat, kiedy oni powiedzą, że znów nie ma pieniędzy i trzeba podnieść wiek do lat 75, tak? Jeżeli raz zostaje złamane prawo, to w każdej chwili może być złamane po raz drugi.
Czy pamiętacie Państwo, że ja rok temu, wbrew moim kolegom z prawicy, broniłem emerytur kogo? Ubeków. Bo ja mówiłem wtedy tak. Emerytura jest rzeczą świętą. Co jest obiecane, musi być wypłacone, nawet ubekowi. Ja mówiłem wtedy wyraźnie, to jest wszędzie, możecie znaleźć w internecie. Mówiłem, że jak to jest balon próbny, oni sprawdzą, jak zareagują ludzie. Jak złamana zostanie raz zasada dla ubeków, to jutro można złamać. Na logikę biorąc macie rację, ale biorąc pod uwagę zwyczaje europejskie, trzeba uznać, że nie macie racji. Więc jeżeli tak nam powiedzą, to wtedy jest pora na tupnięcie nogą. Dobrze? Umawiamy się. Składacie wniosek do Trybunału, bo związek zawodowy może, partie nie mogą. Związki mogą, a jak to się nie uda, to nie ma rady, trzeba tych złodziei pogonić. Siłą, nie ma innego wyjścia. Dziękuję wam za uwagę.
Dziękujemy, dziękujemy. Znowu Piotr Duda, proszę Państwa. Witamy serdecznie przewodniczącego.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Za czym powiem do was parę zdań. Chciałbym oddać głos najwyższej władzy w naszym związku, jakim jest przewodniczący Zjazdu Krajowego, Stasiu Szwed. To jest władza. To my tam to.
Witam Was serdecznie, pozdrawiam całą Solidarność. Witam Was. Przed chwileczką miałem wystąpienie z trybuny sejmowej, nie wiem, czyście mnie oglądali, ale no właśnie, a tak się przygotowywałem, takie wystąpienie dobre, ale my wiemy, wiecie, że moje wystąpienie było w duchu naszym, solidarnościowym. Jeszcze raz bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Cieszę się, że wspólnie razem przez cały tydzień moglibyśmy tu działać. Wielokrotnie spotykaliśmy się z Wami jako posłowie i Prawa i Sprawiedliwości, ale ja osobiście też i dla mnie jest to naprawdę wielka sprawa, że dzisiaj razem możemy walczyć o słuszną sprawę. Nasze wystąpienia w debacie merytoryczne przedstawialiśmy. Zdecydowaliśmy również, że wszystkie pytania, które mieliśmy do wnioskodawcy, czyli do Piotra, ale również do rządu dotyczące tej pseudoreformy wycofujemy. Po naszych wystąpieniach klubowych Klub Prawo i Sprawiedliwość już nie będzie zabierał głosu, dlatego żeby to rozstrzygnięcie zapadło jak najszybciej, żebyście wiedzieli, jak posłowie Platformy, Ruchu Palikota i PSL-u zagłosowali. Prawo i Sprawiedliwość od samego początku jest za referendum i przeciwko tej ustawie. Pozdrawiam serdecznie, nie wiem, czy jest tu gdzieś mój region Podbeskidzie. Jak mnie słyszy, to pozdrawiam serdecznie. A, Kaziu tu jest koło mnie. Gdzieś tu są na pewno moi przyjaciele, także serdecznie ich pozdrawiam. I jeszcze jedno.
Serdecznie dziękuję Piotrowi za dzisiejsze wystąpienie. To było jedno z najlepszych wystąpień, jakie słyszałem w parlamencie. Piotrze, możesz tutaj godnie reprezentujesz Solidarność, godnie reprezentujesz związek. No i myślę, że przed tobą duża kariera.
My nie oddamy Piotra do parlamentu, tam się zmarnuje.
Nie do parlamentu, są wyższe stanowiska w tym kraju niż parlament.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, dziękuję Stasiowi.
Piotr na prezydenta.
Powiem w taki sposób. Jesteście w większości. Z daleka przyjeżdżacie, jesteście zmęczeni. Jesteśmy prawie na końcówce debaty. Zapisało się do wystąpień prawie wszyscy posłowie i posłanki. PiS zrezygnował z pytań, ale mimo to, to może jeszcze potrwać ileś godzin. Z powodów technicznych, że niektórzy przyjechali autokarami, gdzie jest jeden kierowca, a my przestrzegamy przepisów i dbamy o pracowników. To jest pierwsza sprawa. Po drugie wiemy, oni się już obnażyli, kto jak będzie głosował. My tu na miejscu tego przypilnujemy. Ja wam bardzo dziękuję, bo niektórzy jechali całą noc, ten wysiłek, żeby tutaj być. Dziękuję wam bardzo, my tu na miejscu tego przypilnujemy, ale jedno wam mówię, że dzisiaj nic się nie kończy, dzisiaj się zaczyna. 12 po świętach spotyka się sztab protestacyjny Solidarności i ustalamy dalsze działania. To jest nasz początek, a po drugie, tak jak ja mówię, żeby nie doszło do tego, co mówił Tusk do nas. To było celowe, żeby nas prowokować, ale my tu przyjechaliśmy w sposób merytoryczny i za to wam z całego serca dziękuję. Nie będą mieli pożywki, że przyjechali palić opony i bić policjantów, bo policjanci co? Oni też im zabierają służby mundurowe. Na tym samym wózku jeżdżą. Dziękuję wam za wszystko. My tutaj na miejscu tego przypilnujemy. Wracajcie szczęśliwie do domu. Oczywiście ci, którzy chcą tu być i zostać, proszę bardzo. Ale resztę niech wraca szczęśliwie do domu. Szczęść wam Boże. Zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy życzę wam, waszym rodzinom i wszystkim Polakom. Dziękuję bardzo.
Solidarność! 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 Proszę Państwa, pozdrawialiśmy wszystkich związkowców innych central związkowych.
Nie ma opcji, 12 godzin.
Ale jeszcze raz gorąco podziękujmy kolejno wszystkim regionom. Dziękujemy regionowi gdańskiemu. Dziękujemy bardzo regionowi warmińsko-mazurskiemu.
Dziękujemy serdecznie regionowi Ziemia Łódzka. Dziękujemy regionowi Częstochowskiemu. I na zakończenie, proszę Państwa, gospodarzom. Wczoraj mówiłem, jak przyjechali koledzy z Krakowa, że po co wam było śpiewać, nie przenoście nam stolicy do Krakowa. Wczoraj Mazowsze przywitało ich deszczem, a dziś region Mazowsze wita nas pięknym słońcem. Dziękujemy regionowi Mazowsze.
A ja chciałbym bardzo podziękować tym, których nie było, oprócz jednego widać. Tadeuszowi, wiceprzewodniczącemu, który od poniedziałku 24 godziny na dobę jest tutaj na miejscu i prowadzi te wszystkie nasze sprawy. Tadeusz, bardzo dziękuję. Dziękuję drugiemu wiceprzewodniczącemu, który przez cały tydzień bawił się jako kwatermistrz. Jurek Wielgus, z całego serca ściskam cię i dziękuję. Dziękuję Ewie Zydorek, sekretarzowi, ale bardzo dziękuję też Jurkowi Jaworskiemu, który dzisiaj był reżyserem tego przedstawienia. Mówiłem mu, masz tylko puszczać na telebimie odpowiednią opcję polityczną. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim. Wracajcie szczęśliwie do domu, a teraz odśpiewamy hymn państwowy. Wszyscy.
Jeszcze Polska nie zginęła.
Dziękuję.
Proszę Państwa, i na koniec słowa, które jako organizator muszę wypowiedzieć. Naszą demonstrację uważam za zakończoną. Rozwiązujemy naszą demonstrację. Życzymy szczęśliwego powrotu do domu. Wesołych świąt!